Hope. Rozdział trzeci. Nie taki diabeł straszny. Kanna wyszła zaraz za dziećmi z iglo. Oczywiście Sokka i Katara popędzili przodem, przedzierając się zaspami na skróty, a nie wyżłobionymi tunelami. Kobieta odetchnęła, widząc swojego syna krzątającego się po statku. Zmarszczyła lekko brwi, gdy Hakoda podszedł do osiemnastolatka. Chyba Rohana. Oczy niestety już nie tak młode, by dojrzeć. I wziął z jego rąk małe zawiniątko w zbyt dużej kurtce. Dziecko, od razu skojarzyła kobieta, gdy zobaczyła, jak zawiniątko oplata ręce wokół szyi jej syna. Dzieci biegły na spotkanie tacie, kompletnie nie zwracając uwagi na osobę, którą Hakoda trzymał na rękach. Wpadły w ramiona taty, ściskając mocno jego prawą rękę. Często mężczyzna wracał ze statku, trzymając jakiś pakunek. To też dopiero po chwili, gdy padły pierwsze przywitania i pierwsze uściski, Sokka stanął przed swoim tatą z zamiarem pochwalenia się, jak daleko potrafi rzucać bumerangiem, i zauważył, że worek z rzeczami, który lewą ręką trzymał Hakoda, to w rzeczywistości trzęsące się dziecko. Chłopiec przekręcił głowę i wskazał palcem. Kto to? Katara oderwała głowę od ramienia Hakody i spojrzała na prawo. Idealnie, by ujrzeć piwne tęczówki, nieśmiało wpatrujące się w nią, które po chwili znów schowały się w ramieniu jej taty. Chyba się boi, wyszeptała tacie do ucha. Hakoda uśmiechnął się serdecznie. To jest Zuko. Opowiem wam wszystko i go przedstawię, jak wejdziemy do środka. Wódz wstał, trzymając jedną ręką Zuko, a drugą Katarę. Dziewczyna lekko trzymała się taty, cały czas wpatrując niebieskie oczy w przybysza. Sokka w tym czasie skrzyżował ręce i ruszył przodem. To chłopiec, prawda? Powiedział poważnie. Tak. I to niewiele starszy od ciebie. Syn Hakody podskoczył na wieść, że wreszcie będzie miał kogoś w jego wieku. Nie oszukujmy się. Katara to dziewczyna, woli bawić się lalkami i innymi babskimi rzeczami. A troje starszych chłopców mieszkających niedaleko ostro trenuje, by w końcu wyruszyć wraz z Hakodą w morze. Sokka lubił potrenować rzucanie bumerangiem czy tropienie, ale to się szybko nudziło. Od zawsze brakowało mu kogoś, kto za nim nadąży, a nie jak Katara będzie jęczeć, by zwolnił. W progu Hakoda przywitał się ze swoją matką, która jak dziecku przygładziła rozwiane włosy. Wszyscy weszli do głównego i największego pomieszczenia iglo. Całe usłane było w miękkich futrach i ciepłych niebieskich kocach z poduszkami do siedzenia. Po środku było palenisko, a naokoło lodowe półki na przedmioty. Salon robił często za miejsce, gdzie radzili się wszyscy członkowie plemienia. Na wprost rozchodziły się dwa przejścia. Jedno do sypialni Kanny, która była też składzikiem i miała przejście do spiżarni, oraz drugie, które prowadziło do sypialni Hakody i jego dzieci. Sokka natychmiast wpadł do swojej sypialni, buszując w poszukiwaniu zabawek, które ostatnio sam wyrzeźbił i które chciał koniecznie pokazać tacie i nowemu chłopcu.
Kanna w tym czasie przygotowała kolację. Hakoda postawił Katarę na ziemi. Dziewczynka cały czas trzymała kurtkę taty, jednak z zaciekawieniem obserwowała przybysza. Wódz przyklęknął i posadził na kolanach Zuko, uważając, by nie naruszyć jego lewej nogi. Chłopiec wtulił się w Hakodę. Nagle usłyszał nad sobą spokojny głos. Zuko, chciałbym ci przedstawić Katarę, moją córkę. Wódz trzymał uspokajająco rękę na plecach dziecka. Drugą odsłonił kaptur, ukazując kruczoczarne włosy i biały opatrunek. Katarze zabłysły oczy. Masz ładne włosy. Będę mogła je uczesać? Zuko spojrzał nieśmiało na dziewczynę. Wyglądała podobnie do Hakody, jednak oczy były duże, okrągłe, a buzia pucołowata. Nie pozwalaj jej! Krzyknął Sokka, który pojawił się w progu, trzymając drewniane zabawki. Zrobi ci babskie uczesanie! A wcale nie! Zaprotestowała Katara. Heh, ten mały krzykacz to Sokka, mój starszy syn. Zuko obrócił się, by dojrzeć małą kopię Hakody. Chłopak, gdy dostrzegł jasną skórę i piwne oczy, zatrzymał się na chwilę i zwrócił do swojego taty. Tato? On wygląda jak... Hakoda pokiwał głową. Kanna obejrzała się przez ramię, dostrzegając ślicznego i przerażonego chłopca z narodu ognia. Nie uszedł jej uwadze opatrunek na szyi oraz usztywniona noga. Zmarszczyła lekko brwi, po czym poszła do swojej sypialni. Ale nie jest niebezpieczny. Zostanie u nas przez jakiś czas. Sokka patrzył przez chwilę nieufnie, gdy dostrzegł, jak Zuko stanęły łzy w oczach i obrócił się, by ukryć twarz z powrotem w ramieniu Hakody. Ta czynność bardzo skonfundowała siedmiolatka. Przecież naród ognia jest nieustraszony, brutalny. Więc dlaczego ten chłopiec płacze? Ukrywa się w ramieniu jego taty, wodza plemienia wody, w ramionach jego wroga. To było dziwne. Zuko? Chłopiec nie zareagował. Zrobisz nam krzywdę? Pytał Sokka, coraz bardziej zbliżając się do Hakody. Dobrze pamiętał, jak trzy lata temu inwazja żołnierzy ognia zabiła jego matkę, ale ufał swojemu tacie jak nikomu innemu. Jeżeli tata mówił, że nie jest groźny... Zuko pokręcił głową, nie odwracając się od wodza. Młodszy chłopiec uśmiechnął się szeroko i podszedł już dostatecznie blisko, by pokazać własnoręcznie zrobionych wojowników plemienia wody i wilki. Figurki z drewna były niekształtne i lekko chropowate, ale i tak Sokka był dumny, że sam je wykonał. Chcesz się pobawić? Zuko zdziwiony obejrzał się. Nim jednak otworzył usta, do pomieszczenia weszła Kanna, trzymając coś materiałowego w rękach. Najpierw kolacja, moi wojownicy. Kataro, mogłabyś podać wszystko? Dziewczynka energicznie pokiwała głową. Już, babciu! Zobaczysz, jakie dobre mamy jedzenie.
To na statku na pewno było niesmaczne. Dziewczynka zrzuciła kurtkę i pobiegła po puste miski na gotujący się gulasz. Dziś niestety nie będzie foki, ale zobaczysz, nic jej nie przebije. Ożywił się Sokka, gdy tylko zobaczył jedzenie. Zuko przypomniał sobie jego pierwsze potrawy po tym, jak Hakoda go uratował. To były najlepsze potrawy, jakie jadł od dłuższego czasu. Sokka, rozbierz się z tej kurtki, pouczyła spokojnie Kanna. Chłopiec odsunął się i zdjął puchowe odzienie. I odłóż je na miejsce! Sokka przewrócił oczami i zgarnął swoją i Katary kurtkę. Zuko, chodź! Założymy coś, co na ciebie pasuje. A i Hakoda musi się rozebrać. Zuko? To moja mama, Kanna. Nie zrobi ci krzywdy. Pójdziesz z nią? Zuko pociągnął lekko nosem i pokiwał głową. Stara kobieta wyciągnęła ręce, odkładając materiał obok, i zabrała małego księcia z rąk swojego syna. Jesteś lekki, stwierdziła przyjaźnie. Nie karmili cię tam na tym statku? Dasz radę chwilkę stanąć na jednej nodze? Zuko pokiwał nieśmiało głową. Kanna postawiła dziecko przed sobą, asekuracyjnie trzymając go pod pachę. Książę złapał rękę Kanny, gdy tylko się zachwiał, lecz natychmiast cofnął dłoń. Przepraszam, wyszeptał. Kobieta popatrzyła na chłopca. O, proszę. A jednak umiesz mówić. Trzymaj się. Nie chcemy, żebyś się przewrócił. Kanna uśmiechnęła się i wzięła delikatnie rękę Zuko. Chłopiec spuścił oczy. Kobieta szybko zdjęła puchową, ewidentnie za dużą kurtkę z dziecka. I tak odsłaniała cały opatrunek, ciągnący się od końca żuchwy, zachodzący lekko na policzek, przez całą szyję, zahaczając o bark i cały obojczyk. Katara z Sokką też to zauważyli. Sokka otwierał już usta, gdy dostrzegł wzrok Hakody. Mężczyzna uśmiechnął się i pokręcił głową. Dziecko natychmiast zrozumiało, żeby nie pytać. Kanna ściągnęła tunikę. Starała się nie patrzeć na pozostałości po siniakach i mniejszych rankach. Chwilę później założyła chłopcu za małe ubranie Sokki, które pasowało idealnie. Składało się z granatowego swetra, na który nałożona była niebieska bluza z szerokimi rękawami kończącymi się przed łokciami, a wszelkie otwory wykończone były białym futrem. Kanna sprawnym ruchem zdjęła usztywnienie z nogi, delikatnie założyła Zuko spodnie i skarpety. Gdy wszystko było na miejscu, ponownie usztywniła piszczel i kostkę chłopca. Po chwili Zuko stał w nowych, pasujących ubraniach, ciepłych i bardzo miękkich. Książę dotknął lekko materiału, po czym zaciągnął kaptur na głowę. O nie, skarbie! W domu nie chodzimy w kapturze. Kanna delikatnie złapała za kaptur i spojrzała dziecku w oczy. Masz śliczne włosy. Nie chowaj ich. Odsłoniła głowę Zuko. Są nierówne i widać moją szyję.
To je jutro wyrównamy, przerwała spokojnie. Skończyłam! Zawiadomiła Katara. Hakoda wyszedł ze swojej sypialni. Odetchnął, gdy założył świeże ubranie pachnące domem, a nie wojną. Uśmiechnął się, gdy dostrzegł Zuko stojącego obok Kanny. Czarne włosy lekko opadały mu na oczy, które coraz śmielej krążyły po pomieszczeniu. Hakoda żywo konwersował ze swoimi dziećmi i matką. Cały czas obserwował Zuko, który w skupieniu pałaszował posiłek. Kanna co jakiś czas upominała go, by zwolnił. Z takim apetytem nie musisz się martwić, rzekła w pewnym momencie. Po kolacji Sokka w końcu pokazał swoje figurki. Książę na początku nieśmiało oglądał i słuchał podekscytowanego chłopca. Po czym zaczął ostrożnie zadawać pytania. Katara z kolei łypała na chłopców wtulona w Hakodę. Możesz pokazać mu swoje zabawki, jeśli chcesz, zaproponował tata. Dziewczyna pokręciła głową. Myślisz, że się obrazi, jak mu wplotę niebieskie koraliki, takie jak twoje we włosach? Musisz go zapytać. Co mu się stało? Wyszeptała do ucha Hakodzie. Znaleźliśmy go na środku oceanu. Bardzo źli ludzie go skrzywdzili. Ci sami, co zabrali mamę? Podobni. Nie mogliśmy go zostawić bez pomocy. Zostanie u nas? Musimy ustalić z plemieniem, co z nim. Jak na razie będzie tutaj. Nie może zostać? Sokka miałby wreszcie przyjaciela. Togo, Balto i Fox znowu mu dokuczali. Hakoda westchnął. To dzieciaki, jeszcze długo nie wpuści ich na statek. Zajmę się tym. Tymczasem chyba czas spać. Hakoda podał Kannie pudełeczko z ziołami. Rozrobisz? Poprosił. Co to jest? Powąchała zioła. Mały ma koszmary? Zapytała tak, by dzieci nie usłyszały. Hakoda kiwnął głową. No dzieciaki, rozbieramy się i do łóżek. Zrobię wam jeszcze coś ciepłego. Kanna wzięła pakunek, sięgnęła po trzy czarki i nastawiła wodę. Hakoda w tym czasie pomógł Zuko, Sokce i Katarze rozebrać się. Dzieciaki zostały w skarpetkach, spodniach i swetrach. Stara kobieta podeszła do nich i wręczyła im czarki. Sokka i Katara dostali herbatę z alg morskich słodzonych miodem, który przywiózł Hakoda z poprzedniej wyprawy. Zuko dostał natomiast zioła, również osłodzone. Lewą rękę trzymał na ramieniu wodza, a prawą duszkiem wypił napar. Przygotował się na gorycz, to też zdziwił się, gdy herbata miała słodki smak, który od razu polubił. Nie poparzyłeś się? Zapytała Katara, widząc, jak szybko Zuko łyknął gorącą herbatę. Nie było aż tak gorące, powiedział już trochę śmielej mały książę. Hakoda zaniósł Zuko na posłanie przygotowane przez Kannę. Dzieci miały posłania obok siebie. Katara zaklepała sobie miejsce na środku i wsunęła się pod ciepłe futro. Sokka wzruszył ramionami.
Skoro chce, jest jeszcze dzieckiem, powiedział poważnie siedmiolatek. Książę praktycznie spał w rękach Hakody, który zaśmiał się na reakcję swojego syna. Po chwili cała trójka spała twardo, Sokka lekko pochrapując. Jesteś mi winien wyjaśnienia, synu, powiedziała poważnie Kanna, lekko się uśmiechając. Matki zawsze są straszne. Nieważne ile ma się lat, nigdy nie chce się im podpaść. A więc książę, podsumowała Kanna, przymykając oczy z frustracji. Również nie mogła pojąć, jak można było tak skrzywdzić dziecko. I do tego mag. Wioska wie? Atka i Bato wiedzą. Reszta zna tylko jego pochodzenie. Trzeba ich zawiadomić i przesądzić w końcu, co z nim zrobimy. Dziecko z takimi przeżyciami nie może co chwila zmieniać miejsca zamieszkania i ludzi, którzy go otaczają. Najbardziej ze wszystkich potrzebuje spokoju i poczucia bezpieczeństwa. Jutro zwołam radę. I tak jest kilka kwestii do ustalenia. Zrób porządek z tymi gówniarzami. Hakoda zaśmiał się. Jego matka zawsze była bezpośrednia. Balto, Fox i Togo rozbestwili się przez te dwa tygodnie. Już mi Katara wspominała. Porozmawiam z ich rodzicami. Jak to nic nie da, osobiście ze mną odbędą rozmowę. Kanna pokiwała głową w aprobacie. Jest jeszcze coś. Hakoda spojrzał na matkę. Zuko jest magiem pod błogosławieństwem Agni. Może nie przeżyć nocy polarnej. Hakoda wstrzymał oddech. Zapytam spokojnie jeszcze raz. Iroh stał nad jednym z marynarzy okrętu, którym płynął Zuko. Wilkopsy znalazły na nim skrawki ubrań księcia. Gdzie jest książę Zuko? Spokojny głos i spojrzenie księcia koronnego kłóciły się z miejscem i atmosferą, w jakiej przebywali. Dwaj żołnierze gotowi byli natychmiast zabić oficera, który związany próbował się wybronić. Na naszym statku nie było księcia. To, to, to jakaś pomyłka. Oficerze Ole, nie chcesz chyba, żebym się zdenerwował. Chcę tylko znaleźć mojego ukochanego bratanka. Dlatego powiedz mi, co on robił na twoim statku? Spojrzenie Iroh wypalało coraz bardziej przerażonego oficera. Ole zadrgała warga i w końcu wydusił. To, to książę Ozai! Kazał nam zabrać księcia i wyrzucić na wodach międzyterytorialnych, ale nie zrobiliśmy tego. Pewnej nocy, jak byliśmy jeszcze na terytorium Narodu Ognia, książę i, i jedna z szalup zniknęły. Więc nie wiem, gdzie jest książę Zuko. Wybacz mi, panie, wybacz! Oficer błagał. Iroh uderzył pięścią w stół i wyszedł. Za drzwiami czekał Luten.
Dowiedziałeś się czegoś, ojcze? Poza tym, że Zuko może być wszędzie i równie dobrze nie żyć. Iroh odetchnął głęboko. Jak na razie miejmy nadzieję, że Agni się nim zaopiekuje. Czekają nas długie i trudne poszukiwania. Znajdziemy Zuko. Nie wyobrażam sobie, by było inaczej. Książę koronny popatrzył przez chwilę na swojego jedynego syna. Ach, mój synu. Objął pierworodnego. Ja z kolei nie wyobrażam sobie, że mógłbym stracić ciebie. A Zuko znajdziemy. Już ja się o to postaram. Hakodę przebudził cichy szloch. Wstał nieświadomie i objął Zuko. Gdy trwał w uścisku z małym księciem, który złapał za ramię wodza, nawet się nie budząc, dopadło go małe déjà vu. Taką samą sytuację przeżywał z Sokką, który też miał koszmary po stracie matki. Tym razem już świadomie trzymał od tyłu Zuko, opiekuńczo gładząc go po prawym ramieniu. Ciii, jesteś bezpieczny. Już nikt cię nie skrzywdzi. Ciii. Po chwili mały żeglarz przestał szlochać i na powrót zapadł w głęboki sen. Mężczyzna ułożył chłopca na powrót na poduszce i wrócił na swoje posłanie, które było tuż nad głowami dzieci. Nim zapadł w sen, usłyszał Sokkę. Dużo przeszedł, prawda? Zapytał po cichu chłopiec, by nie obudzić swojej siostry i nowego kolegi. Więcej niż ktokolwiek z nas. Kto mu to zrobił? Znaczy, wiesz, tą ranę na szyi. W tym momencie Katara obróciła się nadal śpiąc i złapała rękę Zuko. Dzieci nieświadomie ścisnęły ręce. Sokka i Hakoda chwilę obserwowali, czy dzieciaki się nie obudzą. Bardzo zły człowiek, Sokka. Jeśli Zuko zechce, sam ci o tym opowie. On panuje nad ogniem, prawda? Skąd to wiesz? Wódz zmarszczył brwi. Nie usłyszałby Zuko o tym opowiadał, ani by jakkolwiek zapanował nad ogniem. Widziałem, jak ogień w palenisku zareagował, gdy tu weszliście. Zuko się bał i ogień gasł, a kiedy pokazałem mu zabawki, palił się mocniej. Zuko jest magiem ognia, tak jak Katara magiem wody. Spędził z nami sporo czasu, ale nigdy nie przejawił chęci skrzywdzenia nas. Więc nie bój się. Sokka pokręcił głową. Nie boję się. On nie zachowuje się jak naród ognia. Jesteś pewien, że jest stamtąd? Na sto procent.
Może naród ognia nie jest taki zły. Chłopiec ziewnął przeciągle. W każdej nacji są źli i dobrzy ludzie. Idź spać, synku. Hakoda zmierzwił włosy swojego syna i odczekał chwilę, aż Sokka ułoży się w posłaniu. Zostanie u nas, prawda? Szepnął już prawie śpiąc. Hakoda nie odpowiedział. Westchnął jedynie. Nadal nie wiedział, co zrobić z małym księciem. Przez myśl przeszło mu, że chciałby zająć się chłopcem. Chciałby, żeby Zuko z nim został. Jednak myśl o zbliżającej się nocy polarnej przyprawiła wodza o dreszcze. Jeśli chłopiec tu zostanie, być może czeka go śmierć. To dziecko już zdecydowanie za dużo wycierpiało. Co zrobisz teraz, Agni? Zapytał chłodno La. Nie zobaczysz swojego syna bardzo długo. O ile w ogóle. La! Zganiła Tui. Agni spuściła głowę i smutno się uśmiechnęła. Zuko to silne dziecko. Poradzi sobie. Poza tym ma teraz ludzi, którzy o niego zadbają. O ile zadbają. Jeszcze nie zdecydowali. Wytknął duch oceanu. La, przestań! Księżyc objęła od tyłu swojego ukochanego. Nie przyprawiaj więcej zmartwień Agni. La nic nie odpowiedział. Był zły, wręcz wściekły na Agni i jej lud. Tui, wiem, że proszę o wiele. Gdy zniknę z bieguna południowego, zajmijcie się Zuko. Wiesz, że zrobię dla ciebie wszystko, siostro. Oczywiście. Prychnął La. I za to wam niezmiernie dziękuję. Agni pokłoniła się duchom księżyca i oceanu.